Na film zaprasza Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie.
Jesteśmy dzisiaj na kolejnej budowie. Budowie o tyle ważnej, bo ekologicznej, a wiąże się to z usuwaniem azbestu, azbestu w formie eternitu. Za mną ekipy budowlane, które weszły, zdejmując dach eternitowy. Już kolejna ekipa wchodzi, kryje ten dach blachą. W związku z tym no, jest to tempo robót tutaj zachowane i, i, i coś się dobrego dzieje w tym gospodarstwie. Myślę, że to jest przykład, to jest najlepszy przykład, jak zmienia się wieś, wieś warmińsko-mazurska. Ta wieś robi się coraz bogatsza, jest zasobna, ale jest również przyjazna, ekologiczna i to jest gwarancja, że produkty, które będą tu wytwarzane, czyli to jest akurat ferma producenta mleka, że to mleko również będzie wysokiej jakości.
Gmina Rozogi po raz pierwszy w tym roku przystąpiła do tej akcji usuwania azbestu. W roku ubiegłym został opracowany program usuwania azbestu, także ten rok jest takim pilotażowym. W sumie trzynaście gospodarstw nam się zgłosiło do, do tego programu. osiemdziesiąt pięć ton jest do usunięcia w tym roku. No mam nadzieję, że rok następny i kolejne już będą takie, gdzie będzie więcej tego eternitu usuwane. Będziemy starać się, żeby w przyszłym roku już tą kampanię na, na rzecz usuwania azbestu wcześniej rozpocząć i zachęcać mieszkańców do tego, aby, aby przystępowali. W sumie, w sumie no, mamy tego sporo, bo, bo ponad, ponad jakby to w metrach kwadratowych to ponad piętnaście hektarów yy, budynków jest pokryte eternitem. No ten rok jest naprawdę niewiele, ale mam nadzieję, że w latach następnych będzie to zdecydowanie więcej.
Dlaczego eternit ściągam? No już mam wszystkie dachy ściągnięte. Ostatnia, ostatnia obora, jedna tylko już. Wszedł, wszedł program ten zdjęcie eternitu na gminie Rozogi, nie? W związku chcę go zdjąć, żeby to jednak daje mleko. Mleko z biegiem czasu to jak i takie, takie, musimy to zmienić, bo to wejdzie przepis, że zagraża bezpieczeństwu dla mleka, dla wszystkiego. I trzeba to będzie zdjąć. No a póki teraz ten program wszedł, to trzeba to wykorzystać, no bo inaczej no później może być gorzej z biegiem czasu, nie? I mam zamiar prawdopodobnie w tym roku przekazać na syna gospodarstwo. No i chcę synowi takie już zrobić, taki prezent, żeby do dachu później dokładał Z mleka niech zainwestuje w coś innego, jakieś może, może, może ziemię, może worek do tego dostawimy jako coś. Praca odpada już, zdjęcie go, utylizowanie go, gdzieś go tam składawanie, mnie to nic nie interesuje. Ja jestem rączki czyste i, i obserwuję, jak to, to, jak to się robi.
Rolnik zgłaszający się do Urzędu Gminy w Rozogach otrzymuje formularz wniosku. Z tym formularzem należy udać się do Starostwa Powiatowego w Szczytnie, dokonać zgłoszenia zamiaru prac budowlanych. To zgłoszenie, z tym zgłoszeniem należy wrócić z powrotem do urzędu, złożyć wniosek i my wysyłamy wnioski do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To jest bardzo prosty wniosek. Podstawowe dane: imię, nazwisko, adres, numer działki, z jakiego budynku będzie zdejmowany eternit. Pozostałe dane są u nas w urzędzie.
Program usuwania azbestu realizujemy w naszym województwie już któryś trzeci rok z rzędu i cieszy się on coraz większym powodzeniem. Trzeba wykorzystać tą umiejętność pozyskiwania środków zewnętrznych, które powodują, że jest bezpieczniej w naszym otoczeniu. Dzięki takim działaniom gospodarstwo może ubiegać się o atest ekologicznego producenta żywności i dzięki temu realizujemy również plany założone przez na szczeblu ogólnokrajowym, gdzie do roku dwa tysiące trzydziestego drugiego powinniśmy się pozbyć z naszego otoczenia wszystkich materiałów zawierających azbest.